Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Darek, a wy oglądacie kanał Gruba Łuska. W dzisiejszym odcinku pokażę wam przynęty okoniowe. Po dwie, po trzy z kilku rodzajów. Wahadłówki, obrotówki i gumy. Ale zanim to zrobię, chciałbym was zmotywować do subskrypcji tego kanału, ponieważ większość filmów ma oglądalność powyżej 10 tysięcy i myślę, że tyle subskrypcji powinno być przynajmniej na tym kanale. Więc motywacja brzmi w ten sposób. Jeżeli do 24 grudnia na tym kanale będzie 10 tysięcy subów, to ja wam zrobię konkurs i wygracie C4 o wartości 150-160 euro. Teraz ona tak mniej więcej kosztuje w sklepach. Oczywiście nie tą, bo ten multiplikator jest mój, jest używany i tego wam nie wyślę. Wyślę wam nowy, który kupię w sklepie za swoje pieniążki. Pokażę wam to też na filmie i komuś, komu się uda wygrać to w konkursie, wyślę ten multiplikator. A za każde dodatkowe 1000 subskrypcji będzie dodatkowa nagroda. Może już nie tak wartościowa jak ten multiplikator, ale jakaś na pewno się znajdzie. Więc co, subskrybujcie kanał, a ja zmieniam miejscówkę, bo tu trochę wieje, chciałbym, żeby był lepszy głos. Pokazuję wam przynęty okoniowe. Szybka zmiana miejsca i zaraz przechodzimy do przynęt. Zacznę od moich ulubionych, czyli od obrotówek. Jeżeli chodzi o łapanie okoni, uwielbiam łapać okonie na obrotówki. Ja co prawda okoni w Holandii tak często nie łowię, raczej łowię je rzadko, ale mojej żonie bardzo się podoba i często, ostatnio przynajmniej, zabieram ją na te okonie, co już widzieliście w jednym odcinku, a tych odcinków myślę, że tam kilka na pewno jeszcze w tym roku się pojawi. Jeżeli chodzi o łapanie okoni, to mi bardziej okonie pasowały w Polsce, ponieważ no, jest ich dużo więcej niż szczupaków, niż sandaczy i łatwiej jest złapać przynajmniej te tych właśnie malutkich rozmiarów, niedużych i w Polsce nie powiem, bo okoni się nałapałem, w szczególności na zaporówkach takich jak słup czy poraj. I tam również sprawdzały mi się obrotówki i tam najczęściej używaną obrotówką był FZ z Dama, właśnie z takim hologramkiem. On tutaj w Holandii również jest bardzo skuteczny, ale nie jest to przynęta numer jeden w tym roku. Następnymi obrotówkami to również są FZ-y, tylko po prostu w jaskrawych kolorach. Zielone, biało, są biało, czerwono-niebieskie, przepraszam, i takie czerwone hologramy. Te czerwone hologramy dają naprawdę duże okonie. One może nie dają ich tak dużo, ale ilościowo, ale już są to ładniejsze okazy i mam nadzieję, że w tym roku uda mi się takie okazy ponagrywać i wam pokazać. I hitem numerem jeden w tym roku, jeżeli chodzi o takie malutkie okonie, wiecie, po 15, po 20 cm, a nawet po 10, które najbardziej podobają się mojej żonie, bo najłatwiej je złapać, jest ich najwięcej i jest dobra frajda po prostu nad wodą, co ją motywuje do właśnie wyjścia nad tą wodę ze mną mimo pogody, Mimo tego, że czasami pada, gdzieś tam wieje, jest paskudnie, to ona po prostu leci za okoniami, co mnie również bardzo kręci. Są to przynęty Agila z Mepsa, jedyneczki. One są bardzo malutkie. Zazwyczaj używamy kolorów typowo srebrnych, czyli takich bez żadnych dodatkowych plamek, nie plamek, bo są różne te agile i w różnych barwach, ale po prostu srebrne i sprawdzają się również bardzo dobrze całe złote. Następną obrotówką, która no, w naszym asortymencie z przynętami okoniowymi jest od niedawna, ale pokazała, że w ciągu 15 czy 20 minut można złapać naprawdę kilka fajnych, fajnych małych okoni. Jest również Mepps, jest również Agila, ale nie jest to taka, jak wam pokazywałem, jest to Agila z takim tutaj chwościkiem przypominającym do złudzenia jakąś małą rybkę. Nawet jest oczko i jest plus i jest minus tej przynęty. Jest na pewno skuteczna i to jest plus. Minusem moim zdaniem jest dodatkowa kotwica tutaj z tyłu. Jedną mamy tutaj, drugą mamy tutaj z tyłu. I co przy większych okoniach, jeżeli się trafią oczywiście na tą obrotówkę, może być problematyczne, ponieważ ten okoń może zażreć te dwie kotwice i wyciągnąć później coś takiego mu z pyska. No to może być problem, możemy niestety tą rybkę gdzieś przydusić i po prostu będzie miała mniejsze szanse na przeżycie, ale skuteczność przynęty jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. I to jest przynęta jak na razie w tym roku numer 1, przynajmniej u mojej żony. Zaczęło trochę kropić, więc się streszczam. Przynęty gumowe, oczywiście to was nie zdziwi. Relaks, kopyto w różnych rozmiarach i w różnych kolorach. Ta przynęta tak naprawdę jest skuteczna wszędzie. Ja pamiętam, że na te przynęty łapałem w Polsce na zaporówkach, na Warcie i na innych jeziorkach. Dawała mi naprawdę świetne wyniki i to nie tylko i wyłącznie okoniowe. Dawała mi również sandacze, dawała mi szczupaki, a od czasu do czasu sporadycznie, w szczególności w grudniu, zdarzały się na to na zaporówkach bolenie i to naprawdę bardzo ładne. Ja tu będę was wycierał, bo cały czas pada. <laughs> Dzień wybrałem na nagrywanie deszczowy. Dobra, następne przynęty i też w różnych kolorach, ale pokażę wam jeden kolor. To jest kanibal. I wiem, wiem, wiem. Tą przynętę powinien mieć każdy spinningista. <laughs> Sandacz, szczupak, okoń. Ale na okonia te mniejsze rozmiary bardzo dobrze się sprawdzają. Nie wiem, ile to centymetrów ma. Czy 4, czy 2,5. Nie mam pojęcia. Musiałbym sprawdzić w internecie. Może wam gdzieś tu napiszę te mniejsze rozmiary, ile mają centymetrów. I ten kolor, jeżeli chodzi o Holandię, to wymiata i wymiata Pod względem łowności okoni, jak i niewielkich szczupaków, bo ja jeszcze na kanibale jakiegoś dużego szczupaka nigdy nie wyciągnąłem, ale okoni zdarzało mi się przez ostatnie 5 lat naprawdę wyciągnąć ich sporo na te kanibale. Następnymi przynętami gumowymi są szwanzonkery, ale właśnie z wirującym ogonkiem, czyli z takim twisterkiem, i również kanibale z twisterkiem. I teraz powiecie, że ta przynęta jest duża, bo jak rozciągniemy ją, to nam, ja wiem, z 10-12 cm ma. Powiem wam szczerze, że to okoniom w Holandii w ogóle nie przeszkadza. Jeżeli chodzi ogólnie o łapanie holenderskich okoni, to Holendrzy, sami Holendrzy łowią na przynęty 10, 12, a nawet i 14 cm. Naprawdę nie żałują sobie. Co prawda wtedy mają tych okoni mniej, ale mają za to naprawdę ładne. Mają okonie powyżej 40 cm, a nawet zdarzają się powyżej 50. I ostatnimi przynętami, które ja osobiście bardzo uwielbiam, są to wahadła, są to najróżniejsze wahadła, ale najbardziej upodobałem sobie gnomy i może dlatego, że ja pamiętam te gnomy jeszcze z dzieciństwa i wtedy nie było dużo przynęt do wyboru i tak dalej. I gnom to była przynęta, która zawsze skutkowała i skutkowała praktycznie na każdej wodzie. Nieważne, czy to była rzeka, czy to był zbiornik zaporowy, czy to była jakaś żwirownia, albo małe po prostu jakieś gliniane jeziorko, płytkie i mega porośnięte. Gnomy naprawdę mega mi się sprawdzały i na okonie sprawdzają mi się dwójki, ale najlepsze są jedyneczki, czyli tej powiedzmy średniej albo drugiej wielkości, jakie wychodzą. Ten, jak widzicie, jest tutaj nawet pomalowany. Sprawdzają mi się też podróbki gnomów. I w tym roku ta podróbka gnoma naprawdę mi się sprawdziła. Oczywiście nie tylko używam jedynek, czasami używam zerówek. I tu jest oryginalny, a tu jest podróbka. I powiem, te dwie różnią się troszkę pracą, ale gdy nic się nie dzieje na tą oryginalną, to zakładam podróbkę i zawsze jakiegoś maluszka mogę sobie skubnąć. Mam nadzieję, że pomogłem wam w wyborze przynęt. Ja wam nie przedłużam. Biorę na wędkę, zakładam przynętę, która w tym roku, jak powiedziałem, jest numerem 1, czyli tego mepsa. Teraz mi się poplątał, przepraszam. Zakładam na wędkę, idę na to małe jeziorko, które widzieliście przed chwilą, ten kanałek, i postaram się w ciągu 10 minut złapać na to okonia. Czy mi się uda? Zobaczycie na filmie. Ja już jestem nad kanałkiem, na szczęście przestało padać. Kładę was tutaj. Mam nadzieję, że będzie wszystko w miarę dobrze widać. Wędeczka, mepsik, o którym mowa. 10 minut maksymalnie. I mam nadzieję, że będzie okoń. O, widzę, że chodzą tam.
Wyskakują pojedyncze drobne uklejki. Najprawdopodobniej goni za nimi okonek. Drugi rzut. <laughs> Czyli przynęta naprawdę bardzo skuteczna. Co prawda nie jest to gigant, jest to bardzo malutka rybka, ale jest. Można się takimi rybkami pobawić. Jeżeli nie macie doświadczenia i tak dalej, to warto mieć ze sobą właśnie takie drobne przynęty jak ta i po prostu zbierać doświadczenie na tych małych rybach, a dopiero później przechodzić na większe. Co do większych okoni, na pewno one się pojawią na tym kanale, dlatego subskrybujcie, dajcie łapkę, jeżeli się podobało. No i do zobaczenia za tydzień. Elo!